Witam serdecznie. Dzisiaj zajmę się taką nie wkrętarką, Jezu, wyrzynarką. Patrzę, jak tu krzywo ma tą podstawę. Znalazłem ją sobie, ktoś tam ją wyrzucił <clears throat> w kartoniku. Wygląda na niestyraną. Zobaczcie. Nówka przykładnica, woreczek, przejściówka do odkurzacza, zapasowe szczotki i tu jest nawet paragon. 117 zł. Nie, tu jest więcej pozycji. Wyrzynarka 750 W, czy tam watów, 79,90 kosztowała taka wyrzynareczka. Lipiec 2016 rok. Zobaczcie. 2016 to mamy ile? 9 lat. Ponad 9 lat ona ma, a wygląda kurczę jak nówka. Zapasowe szczotki, zobaczymy, czy działa. Nie wywali korków. Korków? Nie. Nie działa. Tu ma regulację tego posuwu, że tak powiem. Trzy pozycje. Pewnie wyłączone i raz, dwa, trzy. I trzy pozycje. I wtedy ten brzeszczot chodzi tak przód, tył. Tylko czemu taka podstawa krzywa? Są ząbki? Może nie jest na środkowym ząbku przykręcone. Dobra, rozbierzemy ją. Bo z prądu trzeba wyłączyć i zobaczymy. Prawdopodobnie pójdzie do huty, bo jak ktoś ją wyrzucił, no to pewnie jest, nie wiem, spalona. Tu macie tutaj model, jak kogoś interesuje. JSO 112, nie, 212, myślnik 16. Tak, rok produkcji 2016. Prędkość bez obciążenia od 0 do 3000 obrotów. Tu ma regulację. A, tu ma regulację u góry. Niteo Tools. I co tu jest? Producent. No to pewnie jest importer. Nie wiem, czy oni to w Polsce produkują może. Dobra. Kamerka na statyw.
I rozkręcimy ją. Zobaczymy, czy silnik spalony. Zobaczymy. No zawsze chociaż miedziuszkę odzyskam, nie? Chociażby z kabelka i z tego silniczka, jak się uda. Dobra, wrzucam kamerkę i rozbieramy, zobaczymy, co w środku siedzi tam. Dobra, oj, tu trzeba długiego bita zastosować. Dobra, wszystkie? Wszystkie. Dobra, brzeszczot wyciągnijmy. Śrubki nie chcą wyjść. Brzeszczot. To jest taka klapka. Nie chcę tu połamać. A dobra, klapka zeszła. Brzeszczot. O, jak fajnie wyskakuje. Jak to się wkłada. Siedzi. Zobaczcie. Taki tu dzyngel jest. I ładnie wychodzi. Ja mam wkrętarkę Boscha. Używam Boscha. Do końca nie jestem zadowolony z niej. Powiem wam, że ten mechanizm tutaj dużo gorzej działa. On się czasem zacina. No teraz ładnie chodzi, ale ja mam takiego Boscha, ale nie jestem zadowolony za bardzo. Dobra. Boscha na bok. Dobra, odkręcimy jeszcze imbusik. Czekajcie. Z ciekawości. Może nie było na środku. O, teraz jest na środku. Chociaż jak ona kosztowała 80 zł, to... No kurde. Coś tu jest zwinchrowane. Nie wiem, czy tak sprawdzę. Do kąta prostego tu nie ma, zobaczcie. Widać? Zobaczcie, jak odchodzi. To co ma taki tu luz? Teraz lepiej wygląda. O, ciut się poprawiło, ale... Dobra. Może i tak jest do wyrzucenia, bo odkręcamy.
O. Co my tu mamy? No w środku wygląda jak nówka. Ciekawe, czy miedziuszka. Tu jest włącznik z prądu. O, wyciągnąłem z prądu. Czekajcie, może jest tutaj niedokręcone. Nie, tu jest. Tu jest ta regulacja. O kurde, tu patrzcie. Tu jest jakaś blaszka łamana. A, tu są szczotki. O, tu jest jeden kabelek. Szczotka. Szczotka jest urwana. Ale i jajca. Dobra, zobaczmy. Może starczy przylutować ten kabelek. Jak to tu? Widać? Nie, to nie jest przylutowane, kurde. To jest tylko tak włożone i przyciśnięte. Ej, co to za szczotka dziwna? Gdzie jest ta druga? Zobaczcie. Widzicie tę powierzchnię tych szczotek? Co to tu jest? A to jest... Czekajcie, wyciągnę tę drugą. Zobaczcie, z prawej strony jest ta zapasowa szczotka, ma płaską powierzchnię. Też ma takie ranty, ale to papierkiem można przeszlifować. A ta z lewej strony szczotka to ma taki dołek, nie? No nie wiem, czy ona dobrze tam do tego komutatora przylega. Ona się pewnie z czasem by dotarła, nie? Dobra. Sprawdzę, przylutuję. Nie, ale ta blaszka to też nie była przylutowana. Ona chyba tylko wypadła. Dobra, podmienię te szczotki, postaram się to złożyć i zobaczymy, czy to działa. Może będzie działać. Dobra, papierek ścierny.
Bardzo delikatny jest ten węgiel. To on się ładnie dotrze. Mięciutki jest. A tam nie wiem, czy to ze starości one tak skruszały, czy co. Dobra, szynę na bok. Wkładamy szczotki. Jaja będą, jak to będzie działać. Nagrywa? Nagrywa. Jak tam przygotowania do świąt, powiedzcie mi. Dajcie znać. Ten czas tak zasuwa, że normalnie człowiek nawet nie wie kiedy. Tydzień za tygodniem mija. Tydzień za tygodniem i coraz starszy człowiek. Wam też tak czas zasuwa? Bo mi bardzo szybko biegnie. Dopiero co, kurczę, był poniedziałek, poprzedni weekend, a już mamy dzisiaj piątek. O kurde. Wypadło. To było tu. Co tam jest, kurde, kabel? Przeszkadza? Co to, kurde? Jak jedna... O! Siedzą dwie. Siedzą, siedzą. Smaru pełno na tym. Na obudowie. No smarujemy tutaj. Przekładnie. Dobra. Jak obstawiacie? Ruszy czy nie ruszy? Blaszka na miejsce, dobra. Szczotki są. Składamy. A co tam taki otwór jest? Chyba był tam otwór. Kurde, nie chce się złożyć teraz. Tu coś trzyma. Ja pierdzielę. Coś ten włącznik tu. Nie, on jest na miejscu. O! Skoczyło.
O, dobrze jest dokręcone. Za mocno też nie można, bo przekręci się gwint. Dobra. Włącznik. Włącznik działa. Aha, to. No jo, ale to mnie martwi, kurde. Dlaczego to nie jest tak... Takie krzywe to jest. Ona już u mnie ta, to z pół roku temu ją znalazłem i tak leżała, leżała. Mówię, jeśli mam tak za dużo czasu, to mówię, rozbiorę sobie taką tą. No nie, no krzywo jest to, kurde. Dobra, jak tak się przekręci ją na siłę i dokręci śrubki, to może teraz w drugą stronę pewnie. Nie, nie, za precyzyjne to nie będzie tutaj cięcie tym sprzętem. Ale jak ktoś tam nie zależy komuś na precyzji. Dobra, żeby nie ukręcić, nie przekręcić gwintu. Dobra. Gdzie jest jakaś szmata? Dobra, to później. Co? Robimy test. Jak obstawiacie? Zadziała? Jakby to było to, to szok. Dobra, do prądu włączyłem, korków nie wywaliło. 3, 2, 1. O kurde. Zobaczcie. Tak dokręciłem, że tej śrubki nie dokręciłem jednej. Działa. Obroty. Na jedynce brzęczy. Ciut 1,5, 1,5. O kurde, bez sensu. Czekajcie, może nie ma siły. Albo już się spaliła.
No ta regulacja to jest po ciulu. Na maksa. Zaraz jakąś... O, jest tu klepka. Moment. Kamerkę na statyw. I utnijmy tutaj. Coś tam tnie. Coś tam tnie. Jak na 3 robię, to bardziej takie krawędzie są wyszczępione, nie? Do precyzyjnego cięcia to trzeba na 0 wziąć. Wtedy ta krawędź jest taka równiejsza. Zobaczymy kąt prosty. No kąta prostego to nie ma. Widać? Milimetr tu jest niżej. Tam z 2 mm prawie. Już od razu tu na oko widać, że no jest krzywo. Ten brzeszczot. No ale to już taki sprzęt tani. Może jakby to młotkiem naprostował troszkę. Dobra, ale co? No nie będę tego rozbierał na złom. No bo jak działa, to trzeba to wyrzucać, nie? Jeszcze utnę sobie.
Zobaczcie. To troszkę przypaliło. No ale krzywo jest tutaj. Nie ma kąta 90 stopni. Ale do takich mało precyzyjnych prac. Może ktoś chce taką wyrzynarkę, napiszcie do mnie. Bo ja mam tam tego swojego Boscha i no działa, działa. Skoro działa, to szkoda to rozbierać i wywalać, nie? Jak ktoś potrzebuje, dajcie mi znać, to mogę komuś wysłać. Ktoś nada paczkę sobie do paczkomatu i mu wyślę. Jeszcze z dowodem zakupu. Przymiar tu jest. Nawet śrubki są do mocowania. I zapasowe szczotki. No i dzisiaj taki nietypowy filmik, bo nie było demolki, nie było rozbierania, tylko było naprawianie. Co prawda chciałem to rozebrać na złom, ale niestety działa. Nie się śmieję niestety. No, sprzęt działa, to nie ma co tego wywalać. Może komuś się przyda. Okej, dobra, święta się zbliżają, ale do świąt jeszcze będziemy się widzieć, nie? Także co, trzymajcie się ciepło, do następnego. Hej, cześć.